Siema, ja jestem ezdies, witam was na kolejnym odcinku z Rumble Hockey. Tak, to jest, e, znowu wracamy do tej gierki. I na początku chciałbym was poprosić o zostawienie subskrypcji i lajka, jeżeli wam podoba się ta giereczka, giereczka i chcecie jej więcej na kanale. Bo od ostatniego odcinka sporo się zmieniło i naprawdę osiągnęliśmy spory sukces. Nasz klub jest obecnie jednym z najlepszych klubów w Polsce, a na pewno naj, najbardziej aktywny. Zobaczcie, które ma miejsce. dwudzieste dziewiąte miejsce w Polsce. Dziękuję wszystkim, którzy dołączyli, a szczególnie Assassinkowi i Lenie za bardzo dobre wyniki w wojnach klubów. Naprawdę wbiliśmy dziesiąty poziom skrzynki i będę chciał właśnie ją otworzyć teraz na odcinku. I też także po, napiszcie mi, czy chcielibyście widzieć odcinki z innych gier typu Among Us. Właśnie miałem tu nagrać z chłopakami, ale jestem ciekaw, czy bylibyście zainteresowani czymś takim. No i dobra, teraz przejdźmy do odcinka i dziękuję, dziękuję wam za taką aktywność w tej grze, bo naprawdę jesteśmy na dwudziestym dziewiątym miejscu i tyle donate'ów, tyle gwiazdek zdobytych na wojnach. Dobra, otwórzmy w końcu tą skrzynkę. Dziesiąty poziom, dziesiąty poziom. Musieliśmy na dziesiąty poziom skrzynki zdobyć cztery tysiące gwiazdek. Naprawdę jestem z was dumny. Tutaj najpierw zdonatujmy mu, żeby nie było. Otwórzmy mniejszą skrzynkę. I teraz czas na dziesiąty poziom skrzynki. Ciekawe, co tam będzie. tysiąc dwieście golda. czterdzieści pięć rare. sto szesnaście. osiem. Epic. Coś jeszcze będzie? dziesięć takich. Kolejny epic. Wow. Dwa epiki. czterdzieści pięć tych, tylko ja ich nie używam, ale bardzo fajnie. Właśnie chciałem się wam pochwalić, że wbiłem z ósmym poziomem. tysiąc trzysta pucharków, to jest chyba mój rekord. Też jestem na... Byłem top trzysta. Dobra, wbijam z powrotem top trzysta, ale nie wiem, czy się uda. Właśnie, widzicie, jestem na, na wysokim miejscu w Polsce i sobie zagram teraz parę gierek. Mam, może mam coś do ulepszenia? Nie. Dobra, tu gram. Dawno w to nie grałem, ale i tak jest to najlepszy z mojego klubu. Zapraszam do Tribe Poland.
Tak jest. trzy do dwóch wróciliśmy z tą giereczką. I to było na tyle. Myślę, że właśnie gram takim składem i ja nie gram tak, żeby wygrać wszystkie gierki, tylko żeby powbijać te, co mają zielone miejsca. Wtedy myślę, że najwięcej się zdobywa pucharków i myślę, że to jest najbardziej opłacalny sposób, żeby wbijać na dłuższą metę swoje postacie. Także myślę, że to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo dziękuję Wam za pomoc w rozwijaniu klanu i myślę, że naprawdę teraz jesteśmy potęgą. Top trzydzieści w Polsce. Dziękuję Wam wszystkim za to. I dziękuję do kolejnego odcinka. Na razie.